Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witam was bardzo gorąco. Call of Duty Black Ops 4 20 Kills Challenge. Raz jeszcze 16, 17, 18, 19. Tyle udało się bić, 20 lub więcej. Niestety jeszcze nie, więc spróbujmy raz jeszcze. Standardowo więzienie. Kręcę się ostatnio koło tej 20 cały czas, słuchajcie, tam powyżej 15 wchodzi nawet, to było dosyć łatwo. Ale 20 wbić nie mogę. Ktoś tu wylądował? Chodź tu. Może ten początek mieć bardziej agresywny chyba jednak. 2, 3, 4 fragi zrobić, zrobić lód i na spokojnie może zagrać. No, to nie byłeś ty, co we mnie strzelałeś, ale spoko. Ale spoko, przygarnę, ciebie też. GKS. Nie są może to bronie marzeń moje. O, co się... Co jest? Co jest? Ile? Ty potrzebujesz hitów. Widzieliście to? Jaki ten GKS to jest gówno. Tego ja tym nie gram ostatnio w ogóle. Więc od razu to wymienię. Ile hitów dostałem? Nawet jak miał 200 HP, to i tak <laughs> powinien umrzeć. Jest słocik, więc jest ok. Jest też Switchblade. Troszkę mi pad laguje, słuchajcie. Nie do końca wiem dlaczego znowu. Niestety, przy lutowaniu zwłaszcza. Nie wiem dlaczego. No dobra, spróbujmy. Tak czy inaczej. Już zacząłem już nagrywać, to już to dokończę. Medyk się może przyda. Szału może nie ma, jeśli chodzi o ilość zabójstw, ale to jest też dopiero początek, więc spoko. Żupr.pl, Bushido.pl, jakiś PS, Polacy tu grają, pozdrawiam, być może oglądają. Już wątpię, ale jeżeli. Pozdrawiam gorąco. Okej. Chciałem zobaczyć dach, ale tu widzę, że jest zajęte. Gdzie jest koleś? Chodź do mnie. No! Jezus Maria, skocza ten... Ja pierniczę, co jest? Co jest? No. Strzałeczka jest, kolimator się przyda, apteczki jak najbardziej też. Chwilę, to może nie jest... Okej, ale gdzie oni są teraz pytanie. Pokazuję, jakby byli na tym samym piętrze, nie? A nie są na tym samym piętrze. Nie, być może te kółka się różnią w jakiś sposób, ale... Tego sposobu być może nie rozumiem do końca. Tutaj muszą być gdzieś <clears throat> się kręcić. Bo góry ich nie ma na pewno. Nie, no nie ma ich, no ja bym to ich widział. Widziałbym ich, a ich nie widzę. Łap ziemniaczka. Bum. <laughs> Czekajcie, może po niego przyjdzie. A? Chodź, chodź. <laughs> Widziałem. No szkoda amunicji na niego. Idzie coś jeszcze. Mam cię, synek.
Mam cię, mam cię. No weź to. Jezu, naciskam to w dół, żeby mi zeszło na amunicję, żebym zabrał. Nie reaguję. Przy strzelaniu to jeszcze tak tego nie czuć. Wy w ogóle tego nie widzicie, bo nie widzicie, co naciskam na padzie. <clears throat> O kurde, szkoda. Dobra, był mój, ale spoko, teamplay. Gramy drużynowo 5 killi, nie źle, zwłaszcza zostało 37 do końca jeszcze osób. Więc jeszcze potencjalnych jest ich dużo tutaj, na szczęście. <clears throat> No, kogoś tu zabił, okej. <clears throat> Okay. Tu coś biegnie? O, dzień dobry. <laughs> Lutowanie na środku placu to jest to, czego ja potrzebuję właśnie od tego lobby. <laughs> Bardzo mocno potrzebuję takich graczy właśnie, którzy będą chcieli, którzy stwierdzą, że a, jest torba na środku, a może sobie przylutuję, bo w sumie nic nie mam. Już cię dobiję, ziomek, bo taki biedny jesteś. No i coś tam nawet zabijają. Okej. Spoko. O. Co jest? Co jest? Ile ty potrzebujesz? Cool. Nie wiem, czy z tego Switchblade'a nie trafiałem jakoś przez te drzwi. A to nie, <laughs> pociski nie przechodzą przez te drzwi, dziewiątki? Pieprzyłem ci kolesiowi pod lufę troszkę. Ale nie szkodzi. 7 killi, 36 do końca. Słuchajcie, to jest dobra partia. Ale no do końca jeszcze potrzebuję prawie, że 2, 3 razy tyle, co mam. Co to jest? Co to ziomek? Ziomek! Jak ja jestem wdzięczny, że ty jesteś w tym lobby. To nie masz pojęcia. <clears throat> Chodź, widziałem tutaj. Weź to. <clears throat> Dobra, radzą sobie teammate'i nawet. Ak. No to chyba w miarę ogarnięty jest typek. Ładnie strzelał we mnie. Idziesz? Okej. Idziesz. <laughs> Jezus Maria. To mój. Dobra, to za amunicję przede wszystkim. Tak jest. Tak jest. Amunicja, apteczki i jedziemy z koksem. Konsumenta mam. Zarobiście. 9 kili, 37 do końca. Takich potrzebuję ludzi. Zostają, nic nie robią. Jest dobrze, jest dobrze, tylko nie mam za bardzo pomysłu teraz, co zrobić, gdzie pójść, bo mam w sumie dobrą pozycję. Nie wiem, chyba poczekam jeszcze na tych, na lotniarzy z pistoletami. To jest dobre miejsce, żeby lądować, jak ktoś umrze, więc być może ktoś tu jeszcze przyleci. Więc ładny, jeden łatwy, może dwa fragi nawet wpadną, wtedy będzie już 12 i wtedy powinno być ok.
Nikt nie chce niestety przylecieć jak na złość. Tylko mój. Trzeba się brać też do... Wow, do roboty. Kto to... Co? Jak on zginął? Słyszę coś. Coś jest? Fuck. Jest! Pieprzaj! Jezu, dobrze, to dobrze, ziomek. Dobrze go zabiłeś. Dostawałem z dwóch stron w ogóle, to pierwsze co to stwierdziłem, że po prostu ucieknę stamtąd. <laughs> Nie będę się jakoś tam specjalnie pchał. No niestety też nie mam przez to killa. Sprawdźmy, czy jest tu ktoś. Nie ma. O, fuck, jednak jest! O ty mendo. Oż ty mendo, żeś mnie wystraszył. Jak jest. Nie mam cały czas powiększonych magazynków, ale trudno. Oho, jest ziomek. Oho, i laguje mi pada. Fuck! Akurat teraz. Musisz gro. Mogę co? Dobra. Leżysz tam. Szkoda, że wy tego nie widzicie, <laughs> ale to strasznie mi pływa ta gałka. Nie wiem dlaczego. I też nie zawsze, niestety. Ktoś może tu przebiegnie jeszcze na plac? Coś, ktoś? Jakąś torbę kroić? <laughs> Albo, nie wiem, popatrzeć się na mnie. <clears throat> Fuck! Nie, dobra, to już nie był pad, to już był mój aim. Straszny. Muszę to uspokoić troszkę, bo nie chcę rwać do przodu. Muszę 8 osób jeszcze zabić. Z 22 pozostałych, właściwie z 19 pozostałych. No to się da jak najbardziej zrobić, o ile się tak nie będą zabijać, tak jak teraz. No dobra, lećmy na budyneczek. A się wyżynają akurat na złość, kurde. O, kogo my tu mamy? Dzień dobry panu. <laughs> W łeb granaty, dwóch padło. <laughs> Się od głowy odbił granat. Masz w tyłeczek jeszcze granat. Oh my god. <laughs> To było nawet zabawne. Dobra, mam 13. Zostało 7 do zabicia. 7 z 14 muszę zabić, czyli połowę tych, którzy zostali, muszę wyrżnąć. Jak ja to mam zrobić? Tutaj ktoś jest jeszcze? What the fuck? Dobra, masz płoń. Fuck. Ale się tam powybijali teraz też. 6 z 9. 6 fragów muszę, 6 osób muszę zabić, 9 pozostałych. Wrogów oczywiście 9. Bo jeszcze cała czwórka nasza żyje. Jak ja to mam zrobić? Jak ja to mam zrobić? Jak kogoś ma łuk jeszcze?
Macie ziemniaka. Sokin koty. Ha! Let's go! O to chodzi. Może tak mam to zrobić. Może tak to trzeba zrobić. Może tak. Czterech. Czterech. To i tak dużo. To i tak dużo. Właśnie, że się zabijają. Tak, gdzie? Gdzie? Chodź, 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 chodź. No nie. Chodź tu. No nie, zabrali mi go. Trzech. Trzech z sześciu. Trzech z sześciu. Come on, nie zabijajcie się, błagam. Trzech z pięciu? Nie, nie ma szans. Muszę niżej zejść na pewno, bo tu już nikt nie wejdzie pewnie. Bo po co miałby tutaj ktoś wchodzić, jak tu nawet nie ma strefy? Trzech z pięciu. Trzech. Trzech z czterech muszę... Aha. Muszę zabić trzy osoby z czterech pozostałych wrogów. No to był ktoś w tej wodzie, nie? Jeszcze. Ach, jeszcze się zabijają. Mam cię. Trzy osoby zostały. Dwie muszę zabić, minimum. Jeszcze dwie. Jedna. Nie. Spieprzę się 8! <laughs> Ja pierdzielę, 8 HP mi zostawił. Jeden został. Jest 20! Jest 20! Jeszcze jeden został. Trzeba to wygrać jeszcze. Jeden został. Tak jest! Udało się. O, się naprężę normalnie tak. Koniec. Koniec wyzwania. Koniec wyzwania. 21 double zrobionych, więc nawet jedno ponad normę udało się wygrać, słuchajcie. Zostało czterech przy życiu wrogów, trzech musiałem zabić, żeby zdobyć 20. Zabiłem wszystkich, wszystkich czterech na koniec. I o to chodzi. Granaty zrobiły robotę, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się ten materiał podobał, że cały challenge wam się podobał. Spróbuję wymyśleć już Modern Warfare, wydaje mi się, więcej takich challenge, bo fajnie mi się nagrywa, fajnie wam się też chyba to ogląda, mam nadzieję. Serducho mi wali jak szalone, słuchajcie, no udało się to zrobić w końcu. Nie było to łatwe, ale się udało. Wiedziałem, że miał dostać 21, nowy rekord killi też przy okazji wpadł. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się, do następnego. Piona.